Witajcie w kolejnym odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o polu magnetycznym mgławicy Krab, które gwiazdy są bardziej przyjazne życiu oraz jądrze Marsa. Zaczynamy od mgławicy Krab. Mgławica Krab powstała w wyniku wybuchu supernowej, którą w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku zaobserwowali astronomowie na Ziemi. Dla nich ta supernowa widoczna była jako pojawienie się nowej gwiazdy na niebie. Dziś w miejscu wybuchu tej supernowej, w odległości sześciu tysięcy pięciuset lat świetlnych od Ziemi, widzimy rozległą mgławicę. W środku tej mgławicy znajduje się pulsar, czyli pozostałość po gwieździe, która wybuchła. Pulsar ten wytwarza silne pole magnetyczne, które wpływa na materię tworzącą mgławicę. Astronomowie z Uniwersytetu Florenckiego postanowili wykorzystać teleskop kosmiczny I X P E do obserwacji tej mgławicy w paśmie rentgenowskim. Dzięki obserwacji polaryzacji promieniowania rentgenowskiego byli oni w stanie zbadać pole magnetyczne pulsara ze środka mgławicy. Na podstawie wcześniejszych pomiarów wiemy, że średnia polaryzacja promieniowania rentgenowskiego w mgławicy wynosi dwadzieścia procent. Teleskop I X P E potwierdził te wcześniejsze obserwacje oraz pokazał, że pole magnetyczne ma zbliżony kształt do torusa, czyli kształtu pączka z dziurką. Zastosowanie nowego teleskopu pozwoliło też naukowcom na dokładniejsze wyznaczenie kątów polaryzacji oraz znalezienie niewielkich zróżnicowań polaryzacji w mgławicy. Dodatkowo zauważyli oni, że polaryzacja jest mniejsza blisko pulsara. Jednocześnie wykryli oni obszar o dużej polaryzacji w odległości kilku lat świetlnych w zewnętrznych regionach. To, co zdziwiło naukowców, to fakt, że niektóre fragmenty zawirowań pola magnetycznego były bardziej niejednolite i asymetryczne. Odkrycia te pozwoliły naukowcom lepiej zbadać promieniowanie rentgenowskie dochodzące z samego pulsara oraz pola magnetycznego dookoła niego. Według nich promieniowanie rentgenowskie pochodzi z zewnętrznych regionów pola magnetycznego. Obserwacje mgławicy Krab pozwalają astronomom na badanie dopiero co powstałego pulsara oraz mgławicy dookoła niego. Z materiału wyrzuconego podczas wybuchu supernowej mogą powstawać nowe gwiazdy. Według naukowców z Instytutu Maxa Plancka gwiazdy o dużej metaliczności mogą być nieprzyjazne dla życia. Metaliczność jest to zawartość pierwiastków cięższych od helu w gwieździe. Dla astronomów metalami są wszystkie pierwiastki cięższe od helu. Aby mogło powstać życie na planetach pozasłonecznych, potrzebna jest nie tylko woda, ale również wiele innych czynników. Jednym z nich jest obecność warstwy ozonowej w atmosferze planety. Naukowcy z Instytutu Maxa Plancka postanowili sprawdzić, jak na obecność warstwy ozonowej na planetach wpływa metaliczność gwiazdy. W swoich badaniach wzięli oni pod uwagę gwiazdy o temperaturze powierzchniowej od pięciu tysięcy do sześciu tysięcy stopni Celsjusza.
Również Słońce łapie się do tej grupy z temperaturą powierzchni pięć tysięcy pięćset stopni Celsjusza. Na Ziemi ozon powstaje w atmosferze poprzez oddziaływanie promieniowania ultrafioletowego na cząsteczki O dwa. Konkretnie odpowiada za to krótkie promieniowanie U V C. Dłuższe promieniowanie U V B może natomiast niszczyć cząsteczki ozonu. Zespół naukowców z Instytutu Maxa Plancka postanowił stworzyć symulację komputerową, w której promieniowanie ultrafioletowe z gwiazd o różnej metaliczności wpływa na atmosferę planety krążącej w dogodnej odległości od gwiazdy do powstania życia. Symulacje te pokazały, że gwiazdy o mniejszej metaliczności emitują więcej promieniowania ultrafioletowego niż gwiazdy o większej metaliczności. Jednocześnie stosunek promieniowania U V B od U V C mocno zależy od metaliczności gwiazdy. W gwiazdach o mniejszej metaliczności dominowało promieniowanie U V C, czyli to tworzące ozon. Natomiast w gwiazdach o wyższej metaliczności dominujące było promieniowanie U V B. Oznacza to, że gwiazdy o mniejszej metaliczności są bardziej przyjazne życiu. To z kolei może oznaczać, że w odległej przyszłości powstanie życia będzie znacznie utrudnione. Gwiazdy podczas swojego życia produkują w swoich wnętrzach pierwiastki cięższe niż hel, lecz nie cięższe niż żelazo. Pierwiastki cięższe od żelaza powstają w trakcie wybuchów supernowych. Gwiazdy, które powstaną z materii pozostałej po wybuchu supernowej, będą na start miały większą metaliczność niż gwiazdy, które istniały przed nimi. Możliwe, że w bardzo odległej przyszłości powstanie życia będzie bardzo utrudnione. Innym ważnym czynnikiem potrzebnym do powstania życia jest istnienie na planecie pola magnetycznego. Pole magnetyczne powstaje w jądrze planety. Na podstawie pomiarów sejsmicznych wykonanych przez lądownik InSight naukowcy z Uniwersytetu Bristolskiego oszacowali wielkość oraz skład jądra Marsa. InSight był lądownikiem, którego głównym celem było zbadanie wnętrza Marsa. Był on wyposażony między innymi w czuły sejsmometr, który podczas trwania misji wykrył ponad tysiąc trzysta trzęsień Marsa. Dwa z tych trzęsień Marsa miały miejsce dokładnie po drugiej stronie planety względem lądownika InSight. Dzięki temu fale sejsmiczne, które odebrał sejsmometr, były falami, które przeniknęły jądro Marsa. Na podstawie tych zarejestrowanych fal sejsmicznych naukowcy byli w stanie oszacować budowę jądra Marsa. Okazało się, że jądro Marsa poza żelazem zawiera duże ilości siarki oraz również inne pierwiastki, w tym nawet małe ilości wodoru. Wyniki te wskazują, że jądro Marsa jest trochę gęstsze oraz mniejsze niż do tej pory sądzono. Jego średnica szacowana jest na tysiąc siedemset osiemdziesiąt do tysiąc osiemset dziesięć kilometrów. Na podstawie tego rozmiaru i gęstości naukowcy doszli do wniosku, że jądro Marsa składa się z licznych stopów żelaza z innymi lżejszymi pierwiastkami, takimi jak siarka, węgiel, tlen czy wodór. Obecność tych lekkich pierwiastków w jądrze Marsa sprawia, że naukowcy muszą ponownie przyjrzeć się teorii jego powstania, ponieważ obecnie znane nam teorie nie dopuszczają istnienia tak dużej ilości lekkich pierwiastków w jego jądrze.
I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Na razie i do usłyszenia za tydzień.